Если на утро болит твоя голова, мы скажем прямо, ты nie umiesz пить.
Czy można mieć stosunek z ptakiem?
Tak, można wyjebać orła na schodach!
Lubię wypić, choć niestety bardzo słabą głowę mam.
Jak masz miękkie serce, to musisz mieć twardą dupę.
Zdechł, kanarek zdechł. Rzucili go w mech. Przysypali piaskiem do góry kutaskiem.
Mam złote zęby oraz grill. Jestem bogaty, kupię całą Ikeę.
Zsiesz pałę.
Sę, ale wolę się pierdolić.
Wiem, muszę tylko pierdolnąć.
Tej szmaty nie znam.
Spoko, ale kurwa,
Jesteś chujem już!
Weź, zwijaj asfalt i ocharana przez bułgarski patrol, rumuńska lambadziaro, co się chyba z kacapem chrześcijańską macała, aż ci uszy stoją, bo masz dzyndzel jak kotwica z Titanica. No. I milcz, jak do mnie mówisz, bo ci wali z japy jak z murzyńskiej chaty.
Wszędzie pełno ludzi, ludzi, którzy chcą utrudnić mi życie. Każdy z nich złośliwie staje mi
Jak się podniecacie taką kwotą, to kurwa.
Zapierdolę cię i zgwałcę twoją matkę.
Karasie jedzą gówno.
Karasie jedzą gówno? Sam jesteś gówno jadem.
Obrońcy Polski chcą silnej euroarmii. Bundeswehra od Nadrenii aż do Warmii?
Nie, to wali mam młot pneumatyczny.
Jedziemy, jedziemy, a to miało być gdzieś pod Warszawą.
Co wisi na facecie, jest cienkie i chce pogmerać w dziurce. Chuj.
Chyba cię pojebało.
My jesteśmy all, przemoc dla nas to zabawa.
O, zaskakująco zajebista autoprezentacja.
Polska górą! Kurwa posterunkowy! Wy jesteście głupi jak ten stół!
Ktoś puka.
Durniu! To ja sam pukałem. Ja otworzę.
Zgodnie z wiekową tradycją Lachów agituje Europa dla Polaków!
Zajebisty pomysł.